Udana próba zawracania mobilnym kurnikiem. To po raz pierwszy nim zawracamy. Waży około dwie i pół tony. Wszystko wytrzymało. Coś tam szczelało, ale wytrzymało. Ziemia po tygodniu została ładnie przerobiona. Przesuwamy na nowe stanowisko i wraz z kurkami.
Kurki zadowolone. O, mają świeżą trawkę i robaczki. O, zadowolone. O, mają świeżą traweczkę, świeże robaczki, jakie szczęśliwe kurki. O, ho, ho. O.